Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Na początku chciałam podziękować organizatorom za zaproszenie. To naprawdę niezwykła przyjemność dla mnie być wykładowcą na tak wspaniałym wydarzeniu, jakim jest Festiwal Nauki. Będę dzisiaj mówiła o sprawiedliwych podziałach. Cóż to dla mnie oznacza sprawiedliwy podział? Jest to podział, z którego każda osoba je, w którym każda osoba jest zadowolona z tego, co dostała. To będzie dla mnie sprawiedliwy podział. I zobaczmy na przykładzie tortu, że niekoniecznie wielkość kawałka, który się dostaje, jest zawsze kluczowa. Na przykład mała Kaja może chce zostać baletnicą i po prostu musi dostać kawałek z baletką. Z kolei na przykład Magda może wcale się nie cieszy, że skończyła czterdzieści lat i nie chce dostać kawałka, na którym będzie miała czterdziestkę. Więc nie tylko wielkość, ale też różne inne czynniki mogą wpływać na to, jaki kawałek jest dla jakiejś osoby atrakcyjny lub nie. Matematycy lubią problem podziału tortu, mówić o problemie podziału tortu, gdyż jest to bardzo taki smakowity problem. Nawet powstała książka Jak pokroić tort, w której cały rozdział, rozdział jest poświęcony tej samej tematyce, o której ja będę dzisiaj mówiła. Autorem tej książki jest Ian Stewart, jest to wspaniały popularyzator matematyki, wszystkim polecam jego wszystkie książki. Jednak w tej książce rozwiązanie problemu podziału tortu jest takie, bym powiedziała, mało estetyczne. Autor proponuje, dzielimy w jakiś sposób i potem zainteresowane osoby sobie odkrajają z, z talerzyków innych osób kawałki, przekładają na swoje. No, przyznają Państwo, że nie jest to elegancki sposób podania tortu, jeżeli to jest tak w jakichś kawałkach, to się wszystko, wszystko się sypie. E, dlatego moje rozwiązanie będzie, do, będzie, mam nadzieję, bardziej eleganckie i będzie dotyczyło, podobnie jak zresztą w książce Jana Stewarta, podziału książki na, podziału, <laughs> przepraszam, podziału tortu na trzy osoby. Czyli mamy tort, mamy trzy osoby chętne na ten tort i trzeba go jakoś podzielić, tak żeby każda osoba była zadowolona z kawałku, jaki dostała. Jeżeli mówimy o podziale na dwie osoby, no to mamy metodę taką bardzo dobrą metodę. Jedna osoba dzieli, druga wybiera. Każdy, kto ma rodzeństwo, wie, że ta metoda świetnie działa. Osoba krojąca wie, że musi podzielić daną rzecz, dzieląca musi podzielić rzecz na idealnie dwie tak samo perfekcyjne kawałki, no bo wiadomo, że ta wybierająca wybierze ten lepszy, a dla niej zostanie ten gorszy. No w przypadku trzech osób ta metoda nie działa. Trzeba zastosować jakąś inną.
I narzędziem, który, matematycznym narzędziem, którego będę używała przy tej metodzie, jest lemat Spernera. Lemat to jest takie małe techniczne twierdzenie, które będziemy używać. Co mówi lemat Spernera? Jeżeli mamy trójkąt, mamy trójkąt, dzielimy go na mniejsze trójkąty, z zachowaniem tej zasady, że dwa trójkąciki takie małe są albo rozłączne, albo mają wspólny wierzchołek lub mają wspólny cały bok. No, czyli to może być taki podział, może być taki bardziej regularny podział. Podczas mojego wykładu będę mówiła tylko o takich podziałach, czyli nawet nie dowolnego trójkąta, ale bierzemy trójkąt równoboczny, zawsze trójkąt będzie równoboczny i dzielimy go na taką, taki bardzo regularny sposób na rodzinę mniejszych trójkątów równobocznych. Jeszcze raz zaznaczam, lemat Spernera o dużo jest bardziej ogólny, my będziemy mieć tylko rozważać taki przypadek. I teraz kolorujemy wierzchołki, wszystkie wierzchołki w naszym, znaczy też naszych małych trójkątów na trzy kolory. Zielony, niebieski, czerwony. I musimy zachować dwie, tylko są dwie zasady, które przy tym kolorowaniu musimy zachować. Pierwsza zasada jest taka, jak widać tu na obrazku, to znaczy wierzchołki dużego trójkąta muszą być w trzech różnych kolorach. Oczywiście, czy to zrobimy tak, czy tam w jakiejś innej kolorze, wszystko jedno. Wierzchołki dużego trójkąta muszą być w trzech różnych kolorach. Druga zasada mówi nam o kolorach wierzchołków na krawędziach tego dużego trójkąta. Jeżeli popatrzymy na krawędź dolną, gdzie koniec jeden jest niebieski, drugi koniec jest zielony, to wszystkie wierzchołki pomiędzy muszą być niebieskie lub zielone. Dowolnie kolorujemy, ale wolno nam tylko użyć tych dwóch kolorów. Na krawędzi, gdzie koniec jeden jest zielony, drugi czerwony, możemy mieć wierzchołki tylko zielone i czerwone. I oczywiście na trzeciej krawędzi, gdzie mamy jeden kraniec jest niebieski, drugi jest czerwony, mamy wierzchołki tylko niebieskie i czerwone. Wewnętrzne punkty kolorujemy na dowolny sposób. Czyli mamy trójkąt podzielony na mniejsze trójkąty i mamy wszystkie wierzchołki pokolorowane na jeden z tych trzech kolorów przy zachowaniu tych dwóch reguł. Lemat Spernera mówi nam, że w takiej sytuacji zawsze znajdziemy trójkąt, taki mały trójkącik, którego wierzchołki są pokolorowane na trzy różne kolory. Widzimy taki trójkąt? O, na przykład ten. To nie jest jedyny. Mamy też takie dwa jeszcze. Jakkolwiek nie podzielimy trójkąt, jakkolwiek nie pokolorujemy, jeżeli zachowamy te dwie zasady, o których mówiłam, zawsze znajdziemy mały trójkącik o trzech różnych wierzchołkach. Jak dowodzimy takie twierdzenie? No to tu nie ma żadnych liczb, żadnych wzorów. Jak dowodzimy takie twierdzenie? Spójrzmy na taki mały trójkącik w naszym podziale. Będziemy go nazywać pokojem.
Powiemy, że do pokoju są drzwi, pokój ma drzwi, jeżeli ma krawędź niebiesko-zieloną. Przez takie drzwi możemy wchodzić, możemy też wychodzić z pokoju. Czyli na przykład tu mamy pokój, do którego nie da się wejść. Nie ma krawędzi nie, o jednym końcu niebieskim, drugim zielonym. Tu też się nie da wejść, tu też się nie da wejść. Czyli mamy dużo możliwości, że w ogóle nie ma drzwi do pokoju. Spójrzmy na ten trójkąt, na ten pokój. Ten pokój ma jedną parę drzwi, tak? No, czyli widzimy, że możliwa jest jedna para drzwi. Taki pokój ma dwie pary drzwi, czyli możemy do niego wejść i wyjść innymi drzwiami. No i teraz pytanie, czy jest możliwość, żeby była, były trzy pary drzwi? Nie. Dlaczego? No bo jeżeli jest choć jedna, narysujmy sobie tą jedną, to musi być zielono-niebieskie, tak? No i teraz ten trzeci wierzchołek musimy pokolorować na jeden z trzech kolorów. Rozpatrując wszystkie możliwości, jeżeli będzie to niebieski, mamy dwie pary drzwi. Jeżeli będzie to czerwony, mamy jedną parę drzwi. Jeżeli mamy zielony, mamy dwie pary drzwi. Czyli niemożliwa jest sytuacja, że są trzy pary drzwi. Nie może być tak. Innym wnioskiem z tego rozumowania jest to, że jeżeli pokój ma jedną parę drzwi, to jest pokolorowany na trzy kolory. Czyli tak naprawdę my będziemy szukać w tym naszym dużym trójkącie trójkącika małego, do którego możemy wyjść, ale już się nie da z niego wyjść. To będzie nasz, to będzie wtedy na pewno trójkąt o trzech różnych kolorach. No dobrze, to wróćmy do naszego dużego trójkątu, czyli domu pełnego pokoi. Gdzie są wejścia do tego domu? Na której krawędzi? No tylko dolnej, bo tylko tam jest szansa, że będziemy mieć krawędzie zielono-niebieskie, tak? No to co? Tu mamy jedne drzwi, tu mamy drugie, tu mamy trzecie. Tylko tu mogą być drzwi. Dobra. Proszę zobaczyć, że liczba drzwi będzie zawsze liczbą nieparzystą. Dlaczego? Zaczynamy od niebieskiego i kończymy na zielonym. Kolorujemy po kolei, czyli musimy nieparzyście wiele razy zmienić kolor, którym kolorujemy, bo od niebieskiego musimy dojść do zielonego. Czyli liczba drzwi będzie zawsze liczbą nieparzystą. No dobrze, no to wchodzimy do naszego domu. Weszliśmy, jesteśmy w pokoju. Jakie mamy możliwości? Albo były to jedyne drzwi, a mamy zasadę, że się nie cofamy. Idziemy tylko do przodu. Jeżeli weszliśmy do pokoju, to jeżeli nie możemy już z niego wyjść, to znaczy, że mamy pokój o jednej parze drzwi, czyli trójkąt pokolorowany na trzy różne kolory.
Jeżeli możemy z niego wyjść, to tylko jednymi drzwiami. Droga jest jedna, jednoznacznie wyznaczona, bo nie istnieją pokoje o trzech drzwiach. No i się nie cofamy. Powiedziałam, nie cofamy się. Tak, wchodzimy i się nie cofamy. Czyli, no i to jest przypadek, że mamy drugą parę drzwi. Bak, wychodzimy. Czy wychodzimy? No wchodzimy do kolejnego pokoju. Znowu mamy dwie możliwości. Albo już nie ma innych drzwi, bo się nie cofamy, albo są inne drzwi i wtedy z nich korzystamy i wychodzimy. Jesteśmy w kolejnym takim pokoju. Znowu dwie możliwości. Znowu to jest przypadek, że mamy jeszcze drugą parę drzwi wyjściową. Wychodzimy. I wyszliśmy z naszego domu. Zrobiliśmy sobie taką rundkę po naszym domu i wyszliśmy. Co wiemy o ile drzwi wykorzystaliśmy? Dwie pary, tak? To są takie magiczne drzwi, że jak już raz przez nie przeszliśmy, to one się już zamykają i nie, już nie możemy ich drugi raz wykorzystać. Czyli dwie pary drzwi już wykorzystaliśmy. Ale wiemy, że jest nieparzysta liczba drzwi. Czyli na pewno jeszcze przynajmniej jedne są, tak? No właśnie, mamy jeszcze tu jedną parę drzwi. No to wchodzimy. Znowu, mamy, możemy wyjść z tego pokoju? Możemy, bo mamy drugą parę drzwi. Teraz tu możemy wyjść? Możemy. Z tego znowu możemy wyjść? Możemy. Z tego możemy wyjść? Musimy pójść w górę. Tutaj znowu jesteśmy w pokoju, który ma dwie pary drzwi, czyli możemy wyjść. Czy z tego pokoju możemy wyjść? Nie możemy. Trafiliśmy do pokoju o jednej parze drzwi, czyli mamy trójkąt równo, trójkąt w trzech różnych kolorach, czyli tego, którego szukaliśmy. Dlaczego zawsze będzie taka droga, która się kończy tak ślepo? Jeżeli chodzi o drogi, mamy dwie możliwości. Albo wejdziemy do domu i po jakimś czasie z niego wyjdziemy, albo pójdziemy i dojdziemy, będzie to ślepa droga do tego pokoju, do którego chcemy dojść. Dlatego, bo liczba drzwi jest nieparzysta na dolnej krawędzi. Czyli jeżeli wszystkie takie pętle, co wchodzimy, wychodzimy, wykorzystują po dwie, po dwie pary drzwi, więc w końcu na pewno przynajmniej jedna droga skończy nam się w ten sposób. Czyli na pewno będziemy mieć pokój pokolorowany na trzy różne kolory i właśnie tego pokoju szukaliśmy. Dobrze, czyli co? Lemat Spernera mamy udowodniony. Wiemy, że przy dowolnym kolorowaniu trójkąta, przy zachowaniu tych warunków na wierzchołkach dużego trójkąta i na krawędziach dużego trójkąta, zawsze mamy pokój kolorowany na trzy różne wierzchołki. No dobra, ale co to ma wspólnego do dzielenia tortu? No na razie nic. No i jeszcze jedną rzecz muszę, będę musiała powiedzieć. To będzie takie bardziej geometryczne twierdzenie. I już potem obiecuję, że przejdziemy, wreszcie pojawi się nasz tort. Co mówi twierdzenie Vivianiego. Weźmy trójkąt równoboczny. To znowu jest trójkąt równoboczny. Bierzemy sobie dowolny punkt w tym trójkącie i patrzymy na jego odległości od krawędzi. Odległości, czyli co? Bierzemy ten punkt, przeprowadzamy odcinek pod kątem prostym do krawędzi i długość tego odcinka to będzie odległość od krawędzi. I nasze pytanie jest, ile wynosi suma tych długości? Ile wynosi suma długości odcinka czerwonego plus niebieskiego plus zielonego? To teraz pojawi się jedyny wzór w tym wykładzie. Bardzo wszystkich przepraszam, ale będzie to prosty wzór na pole trójkąta. Jeżeli A to będzie długość boku trójkąta, przypominam, mówimy o trójkącie równobocznym, aczkolwiek ten wzór jest prawdziwy dla dowolnego, a H to będzie wysokość tego trójkąta, no to oczywiście pole naszego trójkąta to jest jedna druga A razy H. No wszyscy tam od poziomu, nie wiem, której klasy podstawowej szkoły się zgodzą z tym. Dobra, to teraz patrzmy na nasz, na nasz ten trójkąt. No wiemy, że pole jego to jest A razy H razy jedna druga. Ale mamy ten pomarańczowy punkt w środku. Możemy ten punkt połączyć z wierzchołkami naszego trójkąta i wtedy nasz trójkąt rozpada się na trzy mniejsze trójkąty. I pole dużego to będzie suma pól trzech małych. A ile wynosi pole na przykład tego trójkąta po prawej stronie? Znowu mamy jedna druga razy podstawa razy wysokość. Podstawa to jest znowu A, bo to był trójkąt równoboczny, a wysokość to jest w tym, w tym przypadku to jest nasz niebieski odcinek, czyli ma długość n. Tego po lewej stronie trójkąta to jest podstawa razy zielony odcinek razy jedna druga, no i tak samo analogicznie czerwonego. Czyli pole możemy rozpisać sobie na taką sumę. To jest suma trzech pól. Wyciągając teraz jedna druga A przed nawias, dostajemy taki wzór. Co teraz? Porównujemy sobie górny wzór z dolnym i okazuje się, że suma długości tych trzech odcinków jest równa wysokości naszego trójkąta. Czyli niezależnie gdzie będziemy mieć punkt, suma tych odcinków jest zawsze stała. Jest zawsze równa wysokości. Czy jak mamy tutaj punkt, bierzemy tą sumę, czy dla punktu tak leżącego, suma tych trzech kolorowych odcinków, długości tych trzech kolorowych odcinków jest zawsze stała, jest równa wysokości trójkąta. No dobrze. Mamy lemat Spernera, mamy twierdzenie mówiące, że suma tych trzech odcinków jest zawsze stała i możemy wreszcie przejść do naszego tortu. Pojawia się tort.
Bierzemy sobie trójkąt, którego wysokość jest równa obwodowi tortu. Bierzemy taki prawdziwy polski tort, nie te wymysły amerykańskie prostokątny, bierzemy porządny, okrągły tort. Jego obwód to jest wysokość trójkąta. Spójrzmy sobie na taki dowolny punkcik w trójkącie. I spójrzmy sobie na te trzy dobrze nam znane odcinki. Ten punkt będzie nam wyznaczał pewien podział tortu. Jaki? Ano taki. To jest rzut na tort od góry. Tak? Tak od góry mamy, patrzymy na tort. W jaki sposób ten podział powstał? Zawsze najpierw bierzemy, kroj, ciachamy tort na godzinę szóstą rano, na godzinę szóstą. Od, od środka do godziny szóstej. Takie pionowe cięcie w dół robimy. Następnie mierzymy odległość odcinka niebieskiego i bierzemy, odkładamy i bierzemy taką długość łuku niebieską, żeby one były sobie równe. Tak? Długość niebieskiego łuku jest równa długości, długości niebieskiego odcinka. Ciachamy. Następnie bierzemy długość łuku, tą zieloną, czyli równą zielonemu odcinkowi i ciachamy. Ponieważ wysokość była równa obwodowi tortu, a suma tych trzech odcinków jest równa wysokości, więc ten trzeci kawałek, łuk ten czerwony, będzie oczywiście równy odcinkowi czerwonemu. Czyli taki punkt daje nam taki podział tortu. Spójrzmy na inny przykład. Ten punkt. Jaki ten punkt będzie nam dawał podział tortu? Najpierw zawsze bierzemy cięcie na, szóst-, na godzinę szóstą, tak w dół. Potem mamy co? Niebieski kawałek jest bardzo krótki, czyli odkładamy bardzo krótki łuk niebieski. Potem ten długi, no, odkładamy ten zielony trochę dłuższy i potem gigantyczny kawałek czerwony. A jak będzie wyglądał podział tortu odpowiadający temu punktowi? Cały zielony. Nie ma kawałka czerwonego i niebieskiego. Cały tort jest zielony. Czyli rozumiemy, każdy punkt w trójkącie równobocznym daje nam pewien podział tortu. Dobra, no ja wiem, nadal nie podzieliliśmy tego tortu, tylko nadal jakieś takie prowadzimy, prowadzimy roz, rozmowy. Dobra, to mamy. Mamy trzech braci. Antek, Bantek, Cantek i mamy tort urodzinowy. Trojaczki, trzeba podzielić tort urodzinowy, już szykuje się awantura, no bo wiadomo, emocje przy stole. Co robimy? Bierzemy trójkąt taki, że jego wysokość to jest obwód naszego tortu. Przypisujemy każdemu wierzchołkowi w tym podziale, każdy wierzchołek przypisujemy któremuś z braci. No skrótowo piszę A B C, no bo całe te imiona byłyby dość długie.
Przypisuję to w sposób dowolny, ale taki, że każdy mały trójkącik w naszym podziale ma trzy różne literki. Że wierzchołki mają, są przypisane trzem różnym braciom. Co teraz robimy? Bierzemy każdy wierzchołek po kolei. Na przykład ten wierzchołek odpowiada takiemu podziałowi tortu, tak? Wiemy, co to znaczy taki podział tortu. Ten wierzchołek jest przypisany do Antka. Więc Antek mówi, gdyby tort był podzielony w ten sposób, to ja bym chciał kawałek, no i to, no niebieski największy, ale marcepan jest na niebieskim, odpada. Biorę czerwony. I kolorujemy ten kawałek na czerwony. Przechodzimy do innego wierzchołka. No na przykład niech to będzie wierzchołek całego naszego trójkąta. Jakiemu podziałowi będzie odpowiadał ten wierzchołek? Takiemu. Cały tort jest podzielony na jeden kawałek, na kawałek niebieski. No i znowu to jest wierzchołek przypisany Antkowi, więc Antek ma zdecydować, który kawałek weźmie. No to wiadomo, który weźmie. Oczywiście weźmie niebieski. Proszę zobaczyć, że w tym wierzchołku sytuacja będzie analogiczna. Ten wierzchołek odpowiada takiemu podziałowi tortu, więc oczywiście, że Bantek weźmie zielony. Co będzie w trzecim wierzchołku? Trzeci wierzchołek będzie odpowiadał takiemu podziałowi tortu. No więc oczywiście, że Cantek wybierze czerwony. Co się wydarzyło? Mamy spełniony pierwszy warunek w lemacie Spernera. Mamy trójkąt, trzy wierzchołki są w różnych kolorach. No dobrze, a co się będzie na krawędziach? Weźmy sobie punkt leżący na krawędzi. Jak wygląda podział tortu odpowiadający temu wierzchołkowi? Tak wygląda. Połowa to będzie tortu będzie czerwona, po, po, pierwsza połowka będzie niebieska, pierwsza, druga dokładnie połówka będzie czerwona. Zielony kawałek, nie ma zielonego kawałka. No to wiadomo, że Bantek, bo Bantek tu wybiera, bo to jest jego wierzchołek, nie wybierze zielonego kawałka, no bo przecież nic by wtedy nie wybrał, a każdy lubi tort. No więc Bantek ma do wyboru czerwony i niebieski. No załóżmy, że wybierze czerwony. Wszystkie, od, wszystkie wierzchołki na tej krawędzi, na tej, na tej lewej krawędzi mają tą własność, że kawałek zielony będzie, nie będzie kawałka zielonego. Więc wszystkie, oczywiście wszyscy chłopcy wybiorą tutaj albo niebieski, albo czerwony. Analogicznie, jeżeli weźmiemy jakiś wierzchołek na dolnej krawędzi, to w tym przypadku czerwony kawałek tortu nie będzie istniał, więc wiadomo, że każdy z chłopców wybierze niebieski albo zielony. No i oczywiście tak samo na tej krawędzi niebieski kawałek tortu nie będzie istniał dla tych punktów, więc każdy wybierze czerwony i zielony. Mamy spełnione drugie założenie lematu Spernera. Wewnętrzne punkty chłopcy wybierają sobie jak chcą.
No dobrze, czyli mamy trójkąt i mamy pokolorowany go w ten sposób, że spełnione, jest, spełnione są założenia lematu Spernera. No to w takim razie wiemy, że istnieje trójkąt o trzech różnych wierzchołkach. Bach, mamy trójkąt o trzech różnych wierzchołkach. Co to oznacza? Jeżeli trójkąt podzielimy... Nie, nie, da się... O! Jeżeli podzielimy według, tak jak ten punkt nam nakazuje, to Antek weźmie kolor, to weźmie kawałek niebieski. Jeżeli podzielimy w ten sposób, to Bantek weźmie kawałek czerwony. Jeżeli podzielimy w ten sposób, to Cantek weźmie kolor, weźmie kawałek zielony. No czyli się niby wszystko zgadza, tak? Bo mamy jeden weźmie czerwony, drugi niebieski, trzeci zielony. No ale przecież te trzy punkty to są różne podziały tortu. No więc co się zgadza? Ano to, że jeżeli weźmiemy odpowiednio drobno podzielimy ten trójkąt na początku, podzielimy na odpowiednio malutkie trójkąciki, to również w tym przypadku też będzie istniał trójkąt, który będzie pokolorowany na trzy różne kolory. No tutaj widzimy, znaczy no nie mam pokolorowanych wierzchołków, ale załóżmy, że tutaj mamy trzy różne kolory. I teraz wiemy, że to są trzy różne kolory, więc jeden chłopiec weźmie czerwony, drugi niebieski kawałek, a trzeci zielony. A różnice w pokrojeniu, różnice tych podziałów przy tak małych trójkątach są bardzo małe. I są tak naprawdę przy odpowiednio drobnym podziale są mniejsze, te różnice są mniejsze niż precyzja krojenia nożem, bo wiadomo, jak to kroimy, to się zawsze troszeczkę tam jednak obsypie, no ideałów nie ma. Czyli co? W ten sposób dzięki lematowi Spernera, dzięki matematyce uniknęliśmy awantury między braćmi i może uratowaliśmy jakąś urodzinową imprezę rodzinną. Dziękuję bardzo.